Witam, witam, łobabem tego typu. Ja dopiero wychodzę z pracy, łobabem tego typu. Właśnie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Porobiłem małe zakupki, tego typu. Właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. No, fajna pogoda, tego typu, wow. Właśnie. Jak tam czujecie się, wy jako ludzie, tego typu? No, w tym tygodniu będzie komputer tego typu, bo przyjeżdża azbest tego typu. No. Właśnie, łobaben tego typu. W tym tygodniu przyjeżdża azbest, przewozi mi komputer, ale streamu nie będzie. I tak jak się mówi, możecie prosić mnie jako piesek, ale i tak mnie dostaniecie. Tego typu streamu. Ja sobie grał, będę grał, będę swoje tam rzeczy robił na kompie, tego typu, ale streamów nie będzie. Tego typu. Prosto.
Michała tam pod tym domkiem, bo myśmy w cieniu postawili.
Ja to powiedziałem krótko i na to nam, że jak wy nie umiecie nas doszanować, to my też nie będziemy szanować was. Proste? Proste. Tego typu. A ja wracam właśnie z pracy do domu, tego typu. Właśnie odpocząć, tego typu. A wy możecie się płakać se, nie wiem, w rękach rodziców tego typu. Widzicie? Co tracicie, to sami tracicie, tego typu. No cóż. Jak się mówi, ukróciłem wam tego typu i tyle. Widzicie? A po co zaczynać ze mną, z takim bonzo? Po co? Po co? Ale cóż. Jak się mówi, nie myślcie główką, tylko dupą jako ludzie, to tak tracicie tego typu. Ale cóż, jak się mówi, wasza sprawa, już nie moja. Ja się wami nie będę interesował, mam na to wysrane tego typu. Możecie płakać, możecie tutaj sobie gadać co chcecie, tego typu. Mam to wyjebane. Prosto.
Jak wy mieliście nas wyjebane, to ja też mam wyjebane na was. Proste. Cóż, takie życie. Jak się mówi, zemsta jest słodka. A jeszcze jest lepsza, słodka zemsta, jak jest zimna. Tylko właśnie. No cóż, wasza sprawa, nie moja już. Nie to tam lotto, jak się mówi. Ja sobie wrócę, zjem obiad. Pójdę sobie znowu do kinka, bo mamy zamiar iść do kina tego typu. A wy będziecie płakali jak frajerzy. No ale co? Wasza sprawa, nie moja. Ja tam się przestałem interesowaniu. Prosty jak drut tego typu. I kto jest tu górą tego typu? Ja czy ty? Nie ty. Sorry, wróć. Wy. Tego typu, właśnie. Bo ja jestem górą. Tego Bonzo wygrywa zawsze. A wy dołem tego typu. I się śmieje. Buhaha, tego typu.